Który o tym, jak poszłam na randkę z youtuberem, a musiałam, musiałam spędzić noc na twórcu centralnym. Będzie mocno... Nie powiem kiedy, nie powiem. Mam 16 lat, założyłam sobie tindera, na którym podobałam się do 19-latkę. Tego dnia mnie z typem, który w tamtym momencie wydaje mi się, że był jednym z najpopularniejszych twórców na youtubie. A. Nie, nie boję się ochroniarzu Biedronki. Ale dzisiaj jest już takim bankrutem, ale to jest nieważne. Jako, jeszcze byłam młoda i głupia. Teraz zgodziłam się jeszcze tego samego dnia, którego zaczęliśmy pisać, się z nim spotkać. Wszystko ogólnie byłoby fajniej i piękniej, gdyby nie to, że on w pewnym momencie powiedział mi, że on nie wziął portfela, a szedł do sklepu i zabrał mi wszystkie pieniądze, które miałam. Ja taka trochę przerażona mam Byłem z psami na spacerze, tak się składa jak ja, jakąś godzinę temu. Ja sobie kurde nie będę miała jak wrócić, no ale z jednej strony, z drugiej strony ustaliliśmy wcześniej, że on mi odwiedzie. No, ale tak się nigdy nie stało. Pytam o tym, jak poszłam na randkę z YouTuberem. Dobra, to jest część ta, a jeszcze jest część druga. Yy, I ona tam mówi, no, tak ten. Znaczy, czy to, to tam pikuś, ale na pudlu to jest. No i witam w części drugiej. Nie powiem, kubuś. Okay. Ogólnie wziął ode mnie te pieniądze na alkohol, ale też nie będę budowała takich szczegółów, bo to musiałoby mieć. YouTuber ją łokrad. nie <laughs> części. To, co zrobił, gdy weszliśmy do mieszkania, to stwierdził, że idzie pod prysznic, bo jest po całym dniu pracy, no i po prostu czuje się brudny. Więc ja zrozumiałam to i usiadłam na kanapie, czekając na niego. Warto wspomnieć, że to była moja Z kim będę walczył na ma Z tym. Z Tigerem Bonzo. Jedna z pierwszych ranek z Tindera, i ja po prostu nie wiedziałam, jak to funkcjonuje. Mm, więc gdy on brał ten prysznic, ja szukam jakiegoś filmu. Dla nas coś, coś w tym stylu, już nie pamiętam dokładnie. Już znalazłem, on akurat skończył mm, i właśnie powiedziałam, że tam no, znalazłam na fajny film, ale on zignorował totalnie to, co do niego powiedziałam. Usiadł obok mnie i zaczął się do mnie dobierać. Byłam naprawdę przerażona, bo ten człowiek dosłownie zachował się, jak miał mnie zaraz zjeść. A mnie wszędzie tej lizał, całował, aż w końcu osnął się ode mnie, zdjął bokserki i kazał, sami wiecie co. Naprawdę nie wiedząc, co mam zrobić, po prostu go obraziłam, bo wydawało mi się to jedynym rozsądnym rozwiązaniem. Się oburzył, że po prostu zaczął mnie wyzywać i dosłownie kazał mi wypierdalać. I witam w części drugiej. Dobra, yy, czytamy ten artykuł z pudla. Tiktokerka pogrąża polskiego YouTubera, opowiadając o ich randce. Zdjął bokserki i kazał, sami wiecie co: chodzi o Roberta Pasuta. I wiecie, ona nie powiedziała wprost, że chodzi o Roberta Pasuta. Yy, a pudelek napisał, że chodzi o Roberta Pasuta. Więc Robert Pasut ma lipę ogólnie, wizerunkową teraz. Nie wiem, jak, jak to się wyjaśni. No bo tak, pozwać dziewczyny nie można, bo ona nie powiedziała. A Pudelek to ma w dupie pozwy, bo co chwila ich pozywają i tylko piszą przeprosiny po dwóch miesiącach, co wiszą dwa dni i tyle. Dziękuję za wypromowanie mojego Instagrama, bardzo fajny gest twojej strony. No wygrałaś konkurs, no to się wypromowaliśmy. TikTokerka działająca pod pseudonimem, pseudonimem Zdziczenie, no ale ona tam potwierdziła, w sensie lajkowała komentarze, jak ktoś pisał, że to on. To ona jakby lajkowała, ja wam tutaj pokażę, żeby... Ogólnie wziął ode mnie te pieniądze na alkohol, ale też nie będę podobała... w Już wszyscy wiemy, że to Robert, pewnie to był Robert. Tu jest dużo takich komentarzy, ale ja tu nie widzę, że ona to polubiła, ale ona to polubiła, bo na tym. Na, yy, w aplikacji mi się wyświetla. Tak, oglądałem. Jut Polski, Polski YouTube Iceberg, a to nie wiem, to może nie oglądałem. Myślałem, że ty pytasz o Umachowa. No dobra, czytam artykuł. TikTokerka działająca pod pseudonimem zdziczenia opowiedziała o koszmarnej rance z Tindera, która zakończyła się dla niej na dworcu centralnym. Płacił... Nie, myślę, że wytrzymają bardzo długo. A ja mojego przeciwnika znam, przecież musiałem go zaakceptować, ale nie powiem. Sparowało mnie z typem, który w tamtym momencie był jednym z najpopularniejszych twórców na YouTube. Pojawiają się komentarze, że opisywanym jest Robert Pasus z grupy Abstrahuje, tak pisze Pudel. W mediach społecznościowych właśnie zaczyna być głośno o nagraniu, które opublikowała pewna Tiktokerka publik publikująca pod pseudonimem zdziczenie. Jaca 5 zł. Pozdrów, Różala, jak będziesz na treningu. Dzięki Jac. W mediach społecznościowych właśnie zaczyna być głośno o nagraniu, które dziewczyna podzieliła się na swoim profilu wspomnieniem koszmarnej randki z Tindera. Tiktokerka powiedziała historię sprzed kilku lat gdy jeszcze jako nieletnia, podająca się wówczas za dziewiętnastolatkę, użytkowniczka aplikacji radkowej została sparowana ze znanym YouTuberem. Dla początkującej wtedy użytkowniczki Tindera wydarzenia, które nastąpiły w ciągu kilku godzin, były traumą. Dziś dziewczyna opowiada o randce publicznie, mimochodem przestrzegając innych. Story time o tym, że mam na randkę z YouTuberem, a musiałam spędzić noc na dworcu centralnym, będzie mocne. Zaczyna swoją historię TikTokerka. Następnie znicz, zdziczenie. Wspomina jak udało się jej zawrzeć znajomość ze znanym influencerem. Dziewczyna za zawyżyła swój wiek i postarzała, i postarzyła się o 3 lata. No to takie wiecie, no. Yy, więc pisanie, że była nieletnia, no miała 16 lat, no ale on był pewny, że ona miała 19, no bo ona mu mu mówiła, a ja mam 19 lat, no, sfałszowała swój wiek. Aplikacja połączyła ją z influencerem, z którym szybko się spotkała. Można wywnioskować, że opisywany mężczyzna wziął ją za 19-latkę. Nie można wywnioskować, tylko no, takie są chyba fakty. E, że, no, był przekonany, że ma 19 lat. Mając 16 lat, założyłam sobie Tinder'a, na którym podawałem się za 19-latkę. Pewnego dnia sparowało mnie z typem, który w tamtym momencie wydaje mi się, że był jednym z najpopularniejszych twórców na YouTube, ale dzisiaj już jest takim bankrutem. Ale to jest nieważne. Pozdol dla prawdziwej twarzy YouTube'a. Czy da się wyżyć z YouTube'a w czasach kiedy. Wiesz co, Watacha sobie dobrze radzi finansowo. Nie biorę żadnych dili, a sobie dobrze radzę. Dzięki wielkie za donajta. No to działaj, to działaj. W dalszej części historii poznajemy szczegóły spotkania z jak się okazało obcesowo traktującym kobiety celebrytą. Wybranych dziewczyny z zabrał jej wszystkie pieniądze. Widziałeś treningi Popo z Moniką? Nie, zaraz zobaczę. Jako że była młoda i głupia, to ja zgodziłam się jeszcze tego samego dnia, którego pisaliśmy, się z nim spotkać. Wszystko ogólnie byłoby ładnie i pięknie, gdyby nie to, że on w pewnym momencie powiedział mi, że nie wziął portfela, a szedł do sklepu i zabrał mi wszystkie pieniądze, które miałem. Widzicie, najgorzej. Zamiast chłopak stawiać, to dziewczyną. Ja taka trochę przerażona, myślę sobie, kurde, nie będę miała jak, jak wrócić. Jaki masz patent na sierść psiaków w domu? Żadnego nie mam patentu, jest pełno sierści, mam na ciuchach, w, w, na pościeli, wszędzie. Ja taka trochę przerażona myślę sobie, kurde, nie będę miał jak wrócić z jednej strony, ale z drugiej strony ustalili, ustaliliśmy wcześniej, że on mnie odwiezie, no ale tak się nigdy nie stało. Influencer, który jest dziś bankrutem, według relacji dziewczyny, chciał od niej... <śmiech> <Kurwa>. <śmiech> nawiązania do mojego filmu. Chciał od niej tylko jednego. Mówiąc dosadnie, po prostu zaczął ją lizać i dotykać. Może myślał, że jest lizakiem. O, już feministki. O kurwa, Selwardenka! Romantyzuje tutaj molestowanie! Kurwa Ewan, skurwisin! Ogólnie wziął ode mnie te pieniądze na alkohol, ale nie będę podawał wszystkich takich szczegółów, bo to musiałoby mieć 10 części. Ogólnie weszliśmy do mieszkania, to stwierdził, że idzie pod prysznic, bo jest po całym dniu pracy i po prostu czuje się brudny. Więc ja zrozumiałam to i usiadłam na, kana na kanapie, czekając na niego. Warto wspomnieć, że była to moja jedna z pierwszych randek Cinder'a i ja po prostu nie wiedziałam, jak to funkcjonuje. E, więc gdy on brał ten prysznic, ja szukałem jakiegoś filmu dla nas. Coś w tym stylu już nie pamiętam dokładnie. Kurwa, weźcie, nie mogę się śmiać, bo mnie zajadą y, te ogrupowania feministyczne. Muszę kurwa to czytać bardzo poważnie. Kurwa. Gdy już znalazłam, on akurat skończył i właśnie powiedziałam, że znalazłam nam fajny film. Ale on zignorował totalnie to, co ja do niego powiedziałam. Usiadł obok mnie i zaczął się do mnie dobierać, wspomina dziewczyna. Wiecie, no Tinder to jest ogólnie aplikacja, że ludzie się umawiają tam na seks, nie? Pytanie, o czym oni pisali, no ale... Hej, powodzenia i wytrwałości na treningach. Czy Wiesław bądź ktoś z ekipy przedmiotu się z tobą? Nie. Nie kontaktowali się, ale dzięki wielkie. Przerażona dziewczyna, jak mówi dzisiaj, po prostu go obraziła, chociaż w tej sytuacji chyba brakuje niecenzuralnych słów, by opisać takie zachowanie. Randka skończyła się błyskawicznie. Mężczyzna kazał wypierdalać, przerażonej szesnastolatce. No tutaj się nieładnie zachował. No i yy, nie wiem. Fajnie, jakby pojawiły się jakieś tłumaczenia, jeżeli to był faktycznie on. No zachowanie niefajne. No ale aplikacja do tego służy i ona udawała, że ma 19 lat, więc ja bym tutaj nie robił z niego nie wiadomo kogo. Ale wiadomo, media się żywią takimi rzeczami. Byłam naprawdę przerażona, bo ten człowiek zachowywał się dosłownie jakby miał mi zaraz zjeść. On mnie wszędzie tutaj lizał, całował, aż w końcu odsunął się ode mnie, zdjął bokserki i kazał sami wiecie co. Ma chłopak bajerę. Nie wiedząc co mam zrobić, po prostu go obraziłam, bo wydawało mi się to jedynym rozsądnym rozwiązaniem. On się oburzył, zaczął mnie wyzywać i dosłownie kazał mi wypierdalać. W mediach społecznościowych od razu zaroiło się od komentarzy, że influencerem ma być Robert Pasus z grupy Abstract, która faktycznie znajduje się na skraju upadłości finansowej. Zwróciliśmy się z prośbą o komentarz zarówno do TikTokerki Zliczenie, jak i Roberta Pasuta. Dziewczyna nie chce publicznie wymieniać nazwiska osoby, o której opowiadała, ponieważ boi się pozwów. Nie dziwi nas to, bo obecnie pozwy na 50 tysięcy można dostać od gwiazd nawet za merytoryczną krytykę. Moja Staszka pokazuje pięć od prawników OS. Poczekajcie, aż ja zacznę pozywać. Czyli w skrócie dziewczyna okłamała go, że jest dorosła. Poszła z nim do jego domu, mimo że wcześniej się go bała, a potem uciekła. No, chyba coś tym struka. ja. Rozmawialiśmy także z Robertem Pasutem, który odmówił komentarza w sprawie. Skontaktowały się z nami inne dziewczyny. Ale słuchajcie tego. się z nami inne dziewczyny, które spotkało ze strony Roberta Pasuta podobne traktowanie. Sprawdzamy te historię i obie... obiecujemy, że wrócimy do sprawy. Mamy obietnicę. Od, od Pudelka. Jak sprawa z w ogóle Poland? No wiesz to muszę, tam jest strasznie dużo materiałów do przejrzenia i te materiały są ciężkie do oglądania. Dużo ludzi mi podsyła materiały na nich, ale no muszę to zebrać do kupy i e, zrobić film. No i powiem wam tak, ogólnie dla Roberta Pasuta ciężka sytuacja, bo oni jednak mają dużo współpracy z, z, z takimi markami, dla których no jednak nawet oskarżenie będzie, no, takie dosyć istotne, że mogą zrezygnować z tych współprac. Nie wiem, czy Robert coś na to powiedział. Ja, na, ja widziałem na pewno, że na TikToku ta dziewczyna lajkowała komentarze, że czy chodzi o Roberta? To ona lajkoważy. Dawała kciuknie. Więc niejako to potwierdziła, stąd też ten artykuł. Opinie na mieście zawsze były o Robercie takie, że to, że jednak on, że to. No, Dużo się dziewczyn przewinęło przez jego ręce. Takie zawsze były opinie. Do mnie się nigdy nie zalecał, <głos> <głos> więc ja nic nie będę mówił. Ale no. A bo zresztą nie będę opowiadał. Jeśli tak, chłopakom tam napsułem krwi, podejrzewam, że mnie nienawidzą, więc nie będę nic dopowiadał do tej sprawy.